Do dzisiejszego odcinka natchnęła mnie jedna z moich słuchaczek, którą przy okazji bardzo serdecznie pozdrawiam. Na pewno będzie wiedziała, że to o niej. To osoba, która dzieli się ze mną feedbackiem praktycznie po każdym podcaście, za co jestem turbo wdzięczna. I ostatnio napisała mi coś, co bardzo ze mną zostało. Super, że dzielisz się swoimi wyzwaniami, bo czasem, kiedy patrzymy na kogoś z zewnątrz, może nam się wydawać, że ta osoba ma już wszystko poukładane. I na początek tego nagrania disclaimer ode mnie. Prawda jest taka, że ja wcale nie mam wszystkiego poukładanego. Po prostu mam zaufanie do siebie. Mam poziom zaufania, który może sprawiać wrażenie, że ja już wszystko wiem, wszystko mam pod kontrolą, ale ja też nie znam wszystkich odpowiedzi. I nieważne, na jakiego mentora patrzysz, on też nie zna wszystkich odpowiedzi. Też mierzy się z różnymi wyzwaniami. I jeśli zastanawiasz się dzisiaj, kiedy to się kończy, kiedy jest ten moment, kiedy nie ma już kolejnego zakrętu, wyzwania, to powiem Ci coś brutalnego. Nie ma takiego momentu. I im szybciej to zaakceptujesz, tym lepiej dla Ciebie, bo to się nie kończy. Bo zawsze jest jakiś kolejny poziom odkrywania siebie. To nie jest o tym, że mamy się wiecznie naprawiać, bo jeśli ciągle szukasz, co masz jeszcze do przerobienia, co masz jeszcze do naprawienia, poprawienia, czego masz się jeszcze nauczyć, potwierdzasz, że nie jesteś wystarczająca i dobra taka, jaka jesteś. Dlatego intencja rozwoju jest najważniejsza. Czy robimy to z miejsca naprawiania siebie, czy odkrywania? Bo odkrywanie siebie nigdy się nie kończy. Naprawianie siebie też może trwać wiecznie, ale co wybierasz, by wzmacniać? Gotowość do stawiania się, czy brak gotowości, brak odwagi? Ja właśnie dzięki temu, że przez lata zbudowałam w sobie tożsamość liderki, wiem, że każde wyzwanie, które pojawia się na mojej drodze, jest częścią mojej ekspansji. I właśnie o tej ekspansji chcę dzisiaj opowiedzieć, bo w ten weekend miałam okazję prowadzić leadership o byciu liderką i o tworzeniu samodzielnych liderów. I wiecie, liderzy dla mnie to osoby, które zawsze szukają rozwiązań. I ten weekend był dla mnie wyjątkowy, bo po raz pierwszy od sześciu lat nie mogłam pojawić się na kongresie, który miałam współprowadzić. Rozłożyła mnie choroba, cały tydzień spędziłam w łóżku, co pewnie słyszycie jeszcze po moim dzisiejszym głosie, ale dla mnie bycie liderem nie jest o byciu idealnym. To jest o stawianiu się, nawet jeśli nie tak, jak planowałaś. Dlatego nie wystąpiłam offline, ale mój panel i tak się odbył online'owo. I to był moment, który bardzo mocno mnie poruszył, bo w ciągu ostatnich sześciu lat byłam na ponad pięćdziesięciu eventach i to był pierwszy, na którym nie mogłam być fizycznie. Pierwszy raz od sześciu lat nie pojawiłam się na evencie. W tym roku, abstrahując od eventów, odbyłam już ponad sto dwadzieścia treningów, kilkadziesiąt terapii, procesów, hipnozy, po których czasem nic się nie zmieniało. I to właśnie mnie nauczyło, że najważniejsze Nie dzieje się na sesji, na sali, na evencie, nie dzieje się w momencie przełomu, a najważniejsze dzieje się w tych okresach pomiędzy. To, kim się stajesz pomiędzy treningami, pomiędzy eventami, pomiędzy terapiami, procesami, mentoringami, decyzjami, to właśnie tam buduje się Twoja tożsamość. Tożsamość liderki. Ja tym razem oddałam żeton na liderkę i tożsamość, która odpuszcza kontrolę i akceptuje to, że nie zawsze wszystko płynie tak, jakbyśmy tego chcieli. I właśnie o to chodzi w byciu liderką. Nie o perfekcję, nie o to, abyś miała wszystko poukładane, żebyś znała wszystkie odpowiedzi, tylko o codzienne stawianie się. Nawet jeśli nikt nie klaszcze, nawet jeśli nie ma jeszcze efektu, bo liderka nie stawia się dla uznania samego w sobie, stawia się, bo wie, kim się staje. I to jest dla mnie ta prawdziwa ekspansja. Nie wtedy, kiedy jest głośno, ale wtedy, kiedy jest cicho i konsekwentnie robisz swoje. Pracuj w ciszy, niech efekty robią hałas. Bo każda decyzja, którą podejmujesz, każdy wybór, nawet ten najmniejszy, to głos, który oddajesz na tożsamość osoby, którą się stajesz. I właśnie o tym chcę Ci teraz opowiedzieć, bo pamiętam dokładnie jeden z moich największych identity shifts. Po angielsku brzmi to znacznie lepiej niż po polsku. Tych momentów zmiany tożsamości, które naprawdę zostają w ciele na zawsze. Często mówię o tym, że ta zmiana tożsamości nie dzieje się w myśleniu, przygotowywaniu, dzieje się w działaniu, bo więcej odpowiedzi przychodzi z działania niż z czekania. I to nie jest o tym, że coś sobie wymyślisz, że napiszesz nowe afirmacje albo że postanowisz od jutra będę inna. To się dzieje wtedy, kiedy zaczynasz działać jak ta osoba, zanim jeszcze czujesz, że nią jesteś. I ten weekend bardzo mi o tym przypomniał, bo przypomniał mi moje emocje sprzed dosłownie sześciu lat, kiedy wybierałam się na mój pierwszy leadership w Stanach. Byłam wtedy na początku swojego biznesu. Nie miałam wszystkich zasobów, nie miałam wszystkich odpowiedzi, ale miałam decyzję. Pamiętam ten moment, kiedy spojrzałam na to zaproszenie i pomyślałam, nie stać mnie na to, żeby się nie zmieniać. Bo wiedziałam, że to miejsce, ten wyjazd wyprzedza mnie o kilka lat i że jeżeli ja chcę tam być, muszę najpierw stać się tą kobietą, która tam pasuje. I to był dla mnie moment, w którym zrozumiałam, że liderka to nie jest tytuł, który ktoś ci nadaje. To jest ta tożsamość, którą budujesz każdą, nawet najmniejszą decyzją, bo każdego dnia oddajesz ten żeton na osobę, którą się stajesz. I właśnie wtedy, zanim ja miałam jeszcze dowody, zanim przyszły rezultaty, zdecydowałam, że to ja prowadzę. I dzisiaj, sześć lat później, to ja prowadzę leadership.
którego nie byłoby, gdyby nie ta zmiana tożsamości, nie zmiana tożsamości w milionach małych decyzji, które podejmowałam przez ostatnie sześć lat. I właśnie to doświadczenie przypomniało mi o tym, o czym często mówię też w moich płatnych przestrzeniach, że ta zmiana tożsamości nie dzieje się w teorii, tylko w działaniu. Nie wtedy, kiedy myślisz o tym, kim chciałabyś być, ale wtedy, kiedy zaczynasz działać jak ta osoba, zanim świat to potwierdza. Bo zobacz, chcesz większych przychodów? Wejdź w rolę liderki, zanim pokażą to wyniki. I to nie jest fake it till you make it. To nie jest o udawaniu, to jest o decyzji, że zaczynasz wybierać jak liderka, zanim jeszcze czujesz się gotowa. Codziennie wybierasz, jak decyduje liderka, jak komunikuje liderka, jak mówi o swojej ofercie liderka. I w którymś momencie to, co najpierw było decyzją, którą uczyłaś się podejmować świadomie, staje się twoją nową naturą. Bo kiedy zaczynasz czuć się jak ta liderka na co dzień i podejmować takie decyzje, zaczynasz przyciągać okazje, które potwierdzają twoją nową tożsamość. I wtedy to się dzieje. To jest ten moment, w którym świat zaczyna ci odpowiadać. Tak, to ty. I pamiętam, że wtedy lecąc na ten leadership do Stanów, to miejsce wyprzedzało mnie o kilka lat, ale ja wiedziałam wtedy jedno. Jeżeli chcę być tam, gdzie jeszcze nie dotarłam, muszę podejmować decyzje, których wcześniej nikt nie podjął. Nie miałam planu B. I dlatego dzisiaj jestem tu, gdzie jestem, bo za każdym największym wyzwaniem, z którym się mierzę, jest moja największa ekspansja i tak samo jest u Ciebie. Kiedy mówimy o byciu liderką, często myślimy o tym, jak prowadzimy innych, jak prowadzić innych, ale rzadziej zadajemy sobie pytanie, czy ja prowadzę siebie tak, jak prowadzę innych? Bo prawda jest taka, że to, co robisz, kiedy nikt nie patrzy, zawsze widać wtedy, kiedy patrzą wszyscy. To, jak się odżywiasz, widać po Twoim zdrowiu. To, co czytasz, słychać w tym, jak się wypowiadasz. To, kim się otaczasz, widać po tym, jak wygląda Twoje życie. I to, jak traktujesz siebie, widać w tym, jak traktujesz innych. To wszystko ma większe znaczenie, niż Ci się wydaje, bo każda z tych rzeczy to codzienny, mały wybór jakości bycia, jaką tworzysz na co dzień. Więc kiedy przychodzi taki moment, że myślisz sobie, dziś mogę odpuścić, to tylko jeden raz, to właśnie wtedy zadaj sobie to pytanie. Jaką liderkę tworzę dzisiaj? Bo odpuszczając sobie zbyt często, tworzysz tożsamość, która nie dowozi i potem potwierdzasz to swoimi działaniami, ale stawiając się nawet w drobiazgach, może nie tak jak planowałaś, tworzysz tożsamość kobiety, która jest spójna, silna i obecna. Bo leadership zaczyna się wtedy, kiedy nikt nie patrzy, a widać go wtedy, kiedy patrzą wszyscy.